Sieciaki. Misja bezpieczny internet.
Stworzę grę. To będzie mroczna gra, bo będzie w niej zwyciężać zło. Ludzie lubią zło, tylko boją się do tego przyznać.
To zaledwie początek sensacyjnej historii Karola Ryfera, człowieka, którego pragnienie bycia sławnym i bogatym zaprowadziło do... Nie, nie do sławy i bogactwa, ale do więzienia. Tam wraz z kumplami uknął plan najbardziej spektakularnej w dziejach wielkiej ucieczki. A wkrótce potem...
Szefie, to ty? Co się z tobą stało?
Wcieliłem się w postać z mojej gry. Jestem władcą internetowych ciemności. Jestem czyste zło.
O rany! Co jest? O nie, nie chcę do mamy!
Sieciuchy kontra Spociak, Netka, Kompel i Ajpi. Uczniowie szóstej A, czyli bohaterska drużyna sieciaków. Kto wygra? Czy nieskończona wiedza i odwaga sztucznej inteligencji zdoła zapobiec katastrofie?
Nie wiem, co knuje czyste zło, ale czuję, że sama nie dam rady. Potrzebuję waszej pomocy. Zgadzacie się?
Czy Spociak uratuje swoich przyjaciół przed pułapkami Snake'a?
Mam tylko trzydzieści jeden H P.
Ja czterdzieści dwa.
U mnie dwadzieścia osiem. Co robimy?
Nie damy rady.
Zauważył nas.
Idzie tu. Co robimy?
Nie może nas dopaść. Rozdzielmy się. Tu musi być jakieś wyjście.
Netka, uważaj, jest za tobą!
Ajpi, tędy!
I wreszcie, jaka będzie w tym wszystkim rola pewnego starego, skrzypiącego robota?
O, wypraszam sobie. Nazywam się NetRobi.
Kup książkę, wysłuchaj słuchowiska, poznaj serwis sieciaki kropka p l i daj się wciągnąć w akcję.